Dzisiaj troszeczkę wiedzy dla osób, które już inwestują w nieruchomości. Na pewno wiele razy spotykaliście się pod drzwiami z innymi inwestorami i zastanawialiście się pewnie, dlaczego tak się dzieje. Znaczy, odpowiedź jest dość prosta, no bo jest nas wszystkich bardzo dużo na rynku. A co wy na to, gdybym wam powiedział, że jest na to rozwiązanie, żeby mieć więcej możliwości pozyskiwania informacji o nieruchomościach i jakby inwestowania w nieruchomości, ograniczając sobie konkurencję. Jeżeli jesteście ciekawi, to chodźcie do Flipcharta i ja zaraz Wam rozrysuję i pokażę, że to, co robicie, to jest tylko dziesięć procent całego rynku. Chcecie poznać dziewięćdziesiąt procent? Idziemy. Słuchajcie, to, co robicie, najlepiej zobrazować na zasadzie na przykład tortu. Zróbmy sobie koło. I to jest sto procent wiedzy, może sto procent, no to jest, to przyjmijmy, że to jest sto procent wiedzy, jaką e, powinniście posiadać, żeby nie ograniczać się w tym, co robicie, czyli na przykład to, co robicie, moim zdaniem, to jest około dziesięć procent czy dziesięć procent. To jest rynek wtórny, prawda? Zaznaczmy sobie go, załóżmy kolorem zielonym, żebyście pamiętali. I to jest te dziesięć procent. I tutaj na rynku wtórnym jest około dziewięćdziesiąt procent inwestorów, dobra? Czyli wszyscy fliperzy. Większość fliperów tak naprawdę przyjeżdża na mieszkanie, remontuje, sprzedaje. Normalny kupno, kupno-sprzedaż nieruchomości. I teraz zobaczcie, ile jest jeszcze, moim zdaniem, wiedzy do wykorzystania i możliwości e, inwestowania w nieruchomości, które pozostaje tutaj. I tak naprawdę tutaj e, to jest e, właśnie ta sytuacja, w której nie ma konkurencji, albo ta konkurencja jest dużo mniejsza, którą między innymi wykorzystuję ja. Jeżeli miałbym dalej ten tort dzielić i szatkować na kolejne jakby elementy, to moim zdaniem, moim zdaniem tak jest około taki gdzieś element i taki. No może teraz, teraz to będzie troszeczkę inaczej, bo się zmieniły postępowanie upadłościowe. Są to część jakby nieruchomości zadłużonych. Czyli to jest taki fragment tego tortu, to są nieruchomości zadłużone. Napiszemy zadłużone. E, niestety e, najlepiej to piszę na komputerze, więc wybaczcie, ale będziecie e, słyszeli, słyszeli to, co mówię. Zadłużone. I to bym podzielił właśnie na postępowanie, postępowanie egzekucyjne, egzekucyjne i postępowanie e, upadłościowe. Ok? I teraz ta szala może się niedługo zmienić z uwagi na to, że zmieniły się przepisy w marcu. Więc e, bardzo duża grupa osób w ogóle jakby się nie interesuje postępowaniami jakby zadłużonymi, czyli tym, tym fragmentem e, tych postępowań, czyli moim zdaniem postępowań zadłużonych. Jakby omijacie to, jeżeli coś jest wpisane w księgę Albo jest prowadzone postępowanie upadłościowe, albo egzekucyjne. Większość ludzi z tego, że tak powiem, się wymiksowuje. Jest bardzo duża jakby możliwość dostępu do tego. Dzisiaj o tym nie mówimy. Dzisiaj chcę Wam tylko po- pokazać i podzielić rynek, na co powinniście się skupić, gdzie rozszerzyć swoje horyzonty, prawda? I to jest, to jest jakby klucz wejścia do postępowania, do jakby tej klasy smart, którą, którą ja Wam, że tak powiem, proponuję. Zaznaczymy to na przykład na niebiesko, albo w zasadzie zaznaczymy to na czerwono. Jest to kwestia zadłużonych, to zrobimy na czerwono. Ok? Dobrze. To są dwie takie najważniejsze rzeczy, które gdzieś mieliście styczność i na pewno o tym słyszeliście. Zadłużone i rynek wtórny, który dobijacie się pod drzwiami, stoicie w kolejce. Kolejnym elementem, kolejnym elementem na pewno będzie, słuchajcie, rynek pierwotny. Mało osób w ogóle się tym... E, rynek pierwotny. Mało osób w ogóle się tym e, interesuje. Raczej się skupia, jeździ. Jak już się interesuje, to ciężko tam znaleźć. Ale e, to nie na dzisiaj, ale weźcie pod uwagę, że jest coś takiego i tutaj naprawdę bardzo można na tym dobrze zarobić. Między innymi jesteśmy w moim nowym biurze, gdzie też na rynku pierwotnym kupiłem duże mieszkanie, o którym będziecie mieli kolejne filmy, na którym bardzo dużo zarobię, e, jeżeli je sprzedam, więc się też nad tym zastanawiam. Niemniej jednak bardzo mocno mi podniosło to mój posiadany majątek. Dobrze, kolejny, kolejną rzeczą e, jest na przykład, tu już nie, nie bierzcie tego pod uwagę e, proporcji, bardziej chodzi o to, żebyście mieli świadomość, e, z czym to się je i, i, i co tutaj jest. E, Kwestią kolejną jest na przykład mm, zasada handel prawami. Handel prawami. E, W ogóle nieruchomość jest to prawo, więc do tego, do tej nieruchomości należą też inne prawa, nie tylko prawo własności, ale prawo do różnych elementów nabycia tej nieruchomości. Więc w dużym skrócie jest też, skupcie sobie uwagę, że można nabyć różne prawa, które pomogą Wam nabyć taką nieruchomość, ok? Kolejnym aspektem, może to nie jest środek, wybaczcie mi, kolejnym aspektem będzie, może będziemy to porysujemy troszeczkę, czyli na zasadzie tu jest żółty, tu zrobimy jakiś tam kolorek, no czarnym to może nie, już nie będziemy tego kolorować. To są takie najważniejsze rynki, które, które wy znacie. Czyli tak, handel prawami, później mamy e, udziały. W ogóle nikt z Was e, albo słyszał o tym, ale nigdy udziały. Ok? Udziały. E, dużo osób wie, w ogóle to omija. Naprawdę można e, kupę kasy na tym zarobić. E, tylko trzeba wiedzieć, jak do tego podejść, na co zwrócić uwagę i, i, i co kupić. Moim zdaniem bardzo ważnym elementem jest wyodrębnienie lokali albo wyodrębnienie innej nieruchomości, co do zasady lokali mieszkalnych. W ogóle o, też e, duża grupa osób omija to, będziemy o tym mówić, na pewno zrobimy o tym kolejne ćwiczenie.
Czyli weźcie pod uwagę, że można nieruchomość jakby wytworzyć, tak? Z jednej nieruchomości można wytworzyć inne nieruchomości, na przykład poprzez wybudowanie, ale nie, nie, nie o tym teraz miałem na myśli. Wyodrębnienie. Ok? Będziecie wiedzieć. Wyodrębnienie. Kolejną zasadą jest możliwość zarabiania na zamianie. Zamiana. Tutaj w dużym skrócie można, nie wydając pewnych pieniędzy, ograniczając różne, różne aktywa i wydatki, koszty, na przykład w P C C oraz mając jakieś inne swoje mieszkania, można naprawdę dobrze na tym zarobić. Co jeszcze z takich ważnych rzeczy, co dzisiaj Wam powiem, jest na przykład cesja. Cesja. Na cesji bardzo można dobrze zarobić. To jest też jakby troszeczkę powiązane z handlami prawami, ale tutaj mam na myśli inne rzeczy. Cesja jest takim raczej wyznacznikiem konkretnie. Tutaj na pewno słyszeliście, ale może duża grupa osób w ogóle tego nie praktykuje. Jeszcze tutaj e, zmieściliśmy. Jeszcze jest kilka innych rzeczy, bo łącznie jest ich dwanaście, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze Wam dzisiaj powiem o temacie na przykład mieszkań komunalnych, e, czyli gminnych. Zarabianie na mieszkaniach gminnych. E, nie wszędzie już się da to zrobić, ale jeszcze osiemdziesiąt procent, tak siedemdziesiąt procent Polski cały czas ma możliwość e, zarabiania na mieszkaniach komunalnych. Oczywiście, jeżeli macie wiedzę, jak pozbyć się bonifikaty pełnolegalnie i, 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 i zakupu i dojścia do mieszkań gminnych, a jest tam dużo takich możliwości, no to weźcie pod uwagę coś takiego jak mieszkania gminne, ok? Gminne. To jest w takim dużym skrócie, żebyście skupili. Na jeszcze szkoleniu tutaj dorzucimy kilka innych rzeczy. Niemniej jednak mój tort się jakby zapełnił <laughs> dzisiaj, więc skupcie uwagę na te wszystkie rzeczy, a nie tylko i wyłącznie, jeżeli miałbym to zrobić, tutaj Wam jeszcze zaznaczyć, Wy jesteście w tym zakresie, tak? Tutaj. A to wszystko i jeszcze troszeczkę jest tak naprawdę możliwe, jeżeli będziecie mieli wiedzę. Tylko z każdego tematu musicie wiedzieć, jak do tego podejść. Czyli jeżeli będziecie mieli nieruchomość, którą większość ludzi omija, to wy będziecie mogli sobie przyporządkować do danego elementu ten kawałek tortu. Tutaj jest najwięcej mieszkań zadłużonych, największe dotarcie, najmniej konkurencji. Te wszystkie inne rzeczy są jakby elementem dodatkowym. Jeszcze co tutaj, co jeszcze bym Wam zmieścił, to na przykład jest, albo tutaj zmieścimy Wam, to żebyście jeszcze dostaniecie dzisiaj ode mnie jeden temat. Ok, to napiszemy mieszkania gminne, będziecie wiedzieli. No to tutaj jest coś takiego jak nabycie spadku albo udziału w spadku.
Spadek, ok? Czyli żebyście wzięli pod uwagę, pod uwagę, że możecie nabyć spadek. Ja y, też miałem taką, taki fajny case, nie na dzisiaj, ale y, nabycie spadku, w skład którego wchodzi na przykład y, część nieruchomości albo, czyli udział w spadku, albo y, cała, cała nieruchomość. No jeszcze, jeszcze Wam, no już tort się dzisiaj wypełnił, kolejne, kolejne elementy. To jak, to jak będziecie mieli kiedyś chęć przyjechać do mnie na szkolenie, to jeszcze Wam do, dorzucę jeszcze tutaj dwa, trzy. To są takie najważniejsze rzeczy, które powinniście się teraz sfokusować na to, żeby nie patrzeć tylko w ten pryzmat, tylko wziąć pod uwagę, że są też inne rzeczy, które gdzieś tam może słyszeliście, a, a, a w ogóle nie braliście pod uwagę. Wiem, że to, czego dzisiaj się dowiedzieliście, było pewnie dla Was dużym zaskoczeniem, że rynek, o którym myśleliście, to tak naprawdę tylko dziesięć procent. Macie teraz wiedzę, że jest jeszcze dziewięćdziesiąt procent tego rynku. Liczę na to, że jak będziecie oglądać moje kolejne odcinki, wykorzystacie tą wiedzę i przekujecie to w dobre pieniądze. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i nie zapomnijcie polajkować i pisać komentarze. Do zobaczenia.